Cześć! E, witajcie na kanale Gry Babskim Okiem. Tu Liściasta i szlak trafił e, moją rozgrywkę i mój pomysł, żeby grać na tych, na publicznych serwerach, bo szczerze powiedziawszy, jakkolwiek są tam super miejsca czasami, tak jak to miasto, które obok mojej bazy e, było, to jednak jest tam również masa syfu i śmiecia. W związku z powyższym, co zrobiliśmy? Zrobiliśmy to samo, co zwykle. E, własny serwer e, i gramy polanie z Fazą. Faza, przywitaj się.
Dzień dobry.
Faza powiedział, że pogra ze mną w Conana, jak ja pogram z nim w Arka. Myślę, że to jest jakiś, jakaś metoda. W związku z powyższym teraz lecę, żeby się z nim spotkać, ale najpierw muszę pozbierać rozmaite rzeczy.
Dobrze, to może przybliż Państwu, jaki jest plan tej całej rozgrywki.
Przybliż Państwu. Drodzy Państwo, plan, takiej roz-, plan tej rozgrywki jest taki, żeby wreszcie zdjąć te cholerne bransolety, ponieważ w żadnej z serii, które robiliśmy, nie, nie, nie dotarliśmy nawet ani trochę blisko do tego, żeby te bransolety zdjąć. No to może byśmy tak po prostu od początku do końca odwalili całą sprawę i będzie z głowy. Oczywiście gram Gryzeldą tutaj na tym serwerze, też zrobiłam się sobie Gryzeldę. Faza gra, z tego co wiem, piratem, ale nie wiem, gdzie Faza jest w tej chwili jeszcze. Mamy trochę obniżony, trochę obniżony, mamy konkretnie obniżony koszt produkcji rzeczy, głównie dlatego, żeby nie zbierać y, tych, nie zbierać trawy cały czas i dostawać kota zbierając trawę. To nie jest, grind nie jest naszym celem aktualnym, w związku z powyższym, jeżeli mamy jakieś oszustwo na, na tym serwerze, to jest to właśnie to. Głównie zaporową kwestią jest ta cholerna trawa.
Znaczy, między innymi, natomiast jak sobie pomyślę, ile trzeba na jedną głupią ścianę nazbierać cegieł i innych tego typu rzeczy.
No w zasadzie, szczerze powiedziawszy, to mamy podobny efekt do tego, jakbyśmy mieli po prostu zbieranie większe. Tylko że bez, bez groźby, że będziemy ciągle przeciążeni. To też jest kolejna rzecz. Ja chcę miecz.
Nie no, jak jest nas dwójka i tutaj nie mamy serwera, który będzie ganiał non-stop, tak żeby nastawić, nie wiem, pięćdziesiąt tysięcy cegieł i wrócić za dzień.
To jest kolejna kwestia. To, że my wyłączamy serwer, jak nie gramy. Eee, no bo lata u nas na kompie, znaczy u Fazy na kompie, więc to tego kompa czasem wyłączamy.
Tak.
Nic, zobaczymy. Na razie tak troszkę jak zobaczyłem, ile wszystko kosztuje, to stwierdziłem, że może jest troszkę za łatwo, ale zobaczymy, zobaczymy.
No najwyżej podniesiemy koszt, wszystko jedno. Zawsze można sobie utrudnić. Gdzie ja jestem? A. E, dobra, to teraz po, gdzie ty jesteś? Ponieważ nie jesteśmy w klanie, to nie mam twojej kropki.
Jestem przy moście.
Dobra, idę do mostu w takim razie.
Jestem dokładnie koło mostu. I może jakieś punkty wydam, skoro już wszystko pozabijałem, coś dało się pozabijać.
Jajeczka! Uhu. No, chochlik poszedł prać wygnańców. Ale zrezygnował. Nie, nie może się zdecydować, czy będzie bił mnie, czy ich. <laughs> Za to oni są absolutnie zdecydowani, że będą bić mnie. Nie, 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 bujajcie się. Poszli sobie, nie, biegną za mną. Jakieś dwie laseczki, które stwierdziły, że pójdą jednakowoż gdzie indziej. Boże, co jest? Poszły bić żółwia, Bogu ducha winnego. No dobra. To ja sobie pozbieram aloes w takim razie.
Rozbieraj sobie aloesu.
Z której strony mostu jesteś, Rabarbar, Rabarbarium?
Jestem od tej...
O! Hej! Cześć!
O, cześć.
Tak, wyglądasz dokładnie jak rabarbar, idealnie tak samo. Rabarbar, pełną gębą. Czy to jest ten model, który ma bardzo ładny nos?
Tuj.
Sprawdzałam twój nos z boku. Tak, to jest ten model, który ma z boku bardzo ładny nos. Stoję. Czy ty mnie zapraszasz do klanu?
Chciałbym, ale nie mogę. A, bo jeszcze nie mam klanu.
No to nazwij go Rabarbaria. Hej, jesteśmy znowu śliczni. Boże, jaka ona jest mała jednak. Jakiej wielkości tego rabarbara robisz?
Dużego.
Ale dużego czy największego? Nie, bo nie, nie największego, takiego...
Mm, nie wiem, czy nie największego. Chcesz mięska?
Nie, możesz zjeść.
A, masz mięsko.
Ja się nażarłam robali.
Nie, znaczy w sensie takim, że ja to mięsko sobie, sobie ja sobie zrobiłem własne. Pytam się, czy ty chcesz ewentualnie.
Nie, jeszcze dam radę. Pójdę coś zabić może. O, przyjmij, rabarbaria. Bardzo dobrze. Ale tak sobie myślę, żebyśmy nie budowali w rabarbarii. Złammy tradycję.
W sensie chcesz zbudować gdzieś indziej. Bardzo dobrze.
Znaczy możemy zbudować tam taką chatynkę na zasadzie, wiesz, no żeby nie było, że zupełnie rabarbaria nie istnieje. E, tak, nie wiem, żeby mieć tam czym, gdzie przetrwać najbliższą burzę piaskową i tyle.
I tak potem, i tak potem y, to szlak trafi, jak przyjdzie jakieś oczyszczenie tam.
Dobrze.
Chyba że rozbierzemy. Nie ma, nie ma sensu mieć więcej niż jednej bazy tak naprawdę. Jeżeli mam być kompletnie szczera.
To prawda.
Niczego się nie spodziewają. Chcesz ze mną pozabijać ludzi?
Chyba że... Mogę pozabijać.
No to chodź ze mną pozabijać ludzi, bo tak sobie siedzą i tak zupełnie się nie spodziewają.
O, jeszcze nie...
O, hyboryjski grabarz. Zaraz trzeba mnie będzie bronić, kur... A nie. Już? Tak.
Jesteś zaczepna obronna?
Jestem zaczepno obronna, ona tam jeszcze stała i z łuku szyła, ale... To wiesz co, to ja ich przerobię na skóry. Ona ma jakiś drewniany talerz przy sobie, a czemu nie?
O, strzały. To ja poproszę strzały.
O, Jezus Maria, ile skóry leci z ludzi! Ja to jestem pewna, że levelowałam, a jak levelowałam, to bym sobie zrobiła sztylety, a jakbym sobie zrobiła sztylety, to bym była bardziej efektywna.
Innymi rzeczami.
No i zabiłeś małe żółwiątko. Tam są dwie kobitki i jeden żółw.
Uratuję was.
Kogo?
O, same się uratowały.
One nie chcą, żebyś ty je ratował. A ty dokąd? Uuu.
O kurczę.
Au! Fuck. Chciałam ci pomóc, ale widzę, że przerobię je na skórę.
Przerobię na skóry.
Nie trafiłam. Ale żółwie to prze- przerobię na mięso.
A, to ja sobie zjem mięsko.
Chociaż na skóry też.
Jak masz tasaczek, to przerobię na mięsko. A ja chyba potrzebuję tarczy.
Krew demona. Hu, hu, hu.
Ja chyba jednak potrzebuję tarczy i cały czas gram Seven Days to Die.
Tak, wiem. Wciskasz tab.
Wciskam tab.
Dobra, słuchaj, czy my w takim razie po upieczeniu tych smętnych kawałków, które mam, czy my idziemy, ruszamy gdzieś tyłki?
Tak.
Dobrze, gdzie ty?
Jest tu.
A, tam.
Ty chcesz zaliczyć krok podróży?
Mhm. Jaki?
Może nam zaliczy, bo mamy włączony ten. Weź tarczę i miecz i walnę cię, co? Zaliczyło ci?
Tak.
To teraz daj mi tarczę.
Zaliczyło.
Moment. Ciu, ciu, ciu. Jak się zasłania, bo ja nigdy nie używam tarczy.
Kontrolem.
A, kontrolem, okej.
Tak jak kopiesz.
Tak.
Zaliczyło?
Nie.
Spróbuj jeszcze raz.
Nie. No trudno.
Jesteś pewna?
Jestem. Masz. A, nie mogę ci oddać tarczy, bo ją trzymam. Eee. Ty wiesz, że ja ci nie mogę oddać tej tarczy teraz?
Ty, to ją wyłącz.
Eee, the thing is, że nie mogę...
Ty.
Au!
Przepraszam, ale chciałem stwierdzić, czy przypadkowo żeś się nie rozłączyła z serwera.
Nie. Ale nie mogę ci oddać tarczy dlatego, że ją usunęłam sobie z tego. Znaczy mogę ci ją, zaraz ci ją oddam. W ten sposób, że... A, fuck. Zrób jeszcze jedną tarczę.
Jak dla mnie cały czas masz tarczę w ręku.
Tak. E, problem polega na tym, że usunęłam ją sobie z paska. Potrzebujesz ją mieć w pasku, prawda?
Mhm.
Usunęłam ją sobie z paska e, i ona mi zniknęła z tego paska, natomiast e, nie zniknęła mi z ręki. Nie mam jej ani w pasku, ani na pasku, ani w tym. E, ani w ekwipunku.
Boże, coś ty zro...
Czyli mam, mam tę tarczę, ale jej nie mam.
zrobiła najlepszego.
E, jest to problem z grą. Gra, gra nie powinna usunąć z paska rzeczy, którą mam w ręku, ale to zrobiła. W przypadku tarczy jest to ewidentnie zbagowane. Innymi słowy, mogę wziąć inną tarczę do ręki, co zapewne zresetuje mi slota, ale ponieważ tarcza jest trzymana w lewej ręce, no to...
Weź tarczę, którą ci przed chwilą rzuciłem
Yeah.
i postaraj się postępować z nią mądrzej.
Tak zrobimy. Okej.
Spróbuj zablokować.
A... Nie, nie zalicza mi tego w ogóle. O, chochlik, czekaj, zabiję chochlika.
Ja oskuruję chochlika. Hmm. Mam trochę wybuchowych gruczołów. Ty! I teraz mam twoją tarczę drugą. Boże, masz ubranie. A ja...
Tak, mam ubranie.
Ej, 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 no co? Ej, ej, o Boże, łucznik.
Au.
Strzela do ciebie. Dobra, już idę mu zrobić krzywdę.
Też mam łuk. Chodź tutaj. Kici, kici. Taś, taś.
Do lwa? O fuck.
Au. Strzały mi się skończyły. Trudno, załatwię was w inny sposób.
Au! I'm bleeding! A to ty. Fuck, sorry.
I na co ci to było?
Umarłam. Nie zdążyłam położyć.
Ach. Poczekam na ciebie tutaj.
Kurde. No, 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 no i na co mi to było? Ale jestem nie, niedaleko, jak sądzę. Zabija cię krwawienie. Tak. Bo to był tancerz, kurczę. I myślałam, że jestem taka sprytna, jak mam sztylet, ale on też miał. Boże święty. Umrzeć pierwszego dnia, Boże, co za wstyd.
No.
No wstyd.
Wstyd.
No to wst- no wstydzę się.
Wstydź się.
Dobrze, wstydzę się. Czy jesteś usaty- usa- Czy jesteś usatysfakcjonowany moim wstydzeniem się?
Myślę, że tak. A gdzie jesteś?
Zaraz będę. Tylko pozbieram aloes. Za, za sekundę jestem.
Dobra, czekam przy ognisku.
Mamy ognisko?
No to duże, przy którym cię zabili. Zakładam, że gdzieś tutaj jest twoje truchło. Ale go nie widzę.
Ja już jestem na miejscu, ale też nie widzę swojego truchła. Teraz, czy to ja, to nie ja. Jest!
A gdzie ty jesteś?
Bliżej rzeki.
A. Okej.
Weź swoje klamoty i idziemy.
Biorę swoje klamoty i zaraz idziemy, istotnie. I, hi, hi. I jeszcze robali na zagrychę.
No właśnie, sobie też pozbieram robali na zagrychę, ponieważ dobrze byłoby się troszkę podleczyć.
Chcesz robali? Mogę ci dać. Mam ładne pszczółki.
Mam robala.
Dobra.
Mam robale. O, krokodylium.
A mega. Biała jak ta mewa. No i dlaczego?
Nie wiem, czy nie będę przed nim uciekał.
A ja zrobię to, co zwykle, czyli wpakuję się w walkę, której zapewne nie mogę skończyć. Au. Ugryzł mnie.
O kurczę, wiesz co? Będę się trzymał od ciebie z daleka.
No widzisz, to ty chciałeś mieć ten. Pomyśl, że chciałeś mieć wzajemne obrażenia jeden. Zamiast zero przecinek cztery. A mamy zero przecinek pięć, tak?
Nie, mamy ćwiartkę tyle, co zwykle.
A, tyle co zwykle. No i a widzisz?
Znaczy, szczerze powiedziawszy, zapomniałem o tym, że ty jesteś zupełnie niekontrolowaną jednostką. Tak, uciekaj, uciekaj, krokodylu.
A.
Dobra, ale to żelazo to ja chcę.
Czyli musimy zabić te hieny.
Tak.
Okej. To spróbujemy załatwić te hieny. Najpierw te dwie, a ta trzecia to mam nadzieję, że sobie jeszcze nie przyjdzie tak szybko. Dobra, chodźcie, kici, kici. Ta idzie do mnie. Ta jest moja. Tamta też idzie do mnie.
Pomógłbym ci, ale...
Załatw... Tak, pomóc, pomóż mi, bo stamina. Okej. We got it.
Dobra, to ja pójdę załatwić tamtą trzecią.
A ja zjem robala.
Zjedz robala.
Przypuszczam, że byłoby łatwiej, gdybym miała jednak jakieś ubranie, nawet jeżeli minimalistyczne. A nie wiem, czy ono w ogóle cokolwiek chroni. Zostawiłam ci jedne... Zaraz, nie zostawiłam ci? Tutaj były dwa żelaza. Tak, są, są dwa żelaza. Zostawiłam ci jedną... Jeden kamień żelazny, żebyś sobie wydobył i żebyś zaliczył krok podróży.
Mhm. Jasne. Dobra.
Teraz pytanie, czy chcemy tutaj w ogóle marnować czas?
Eee, wiesz co? Powiem ci szczerze, ja bym tutaj się osiedlił przynajmniej na trochę. Głównie po to.
Co ty bijesz?
Antylopę, ale mi uciekła.
Dobra, ja zaraz jakąś złowię. Ja mam sztylety i to można zrobić szybko.
O. Antylopa, która niestety skacze jak chce.
O, fuck. Raczysz się wykrwawić, cholero? Czy zaprowadzisz mnie prosto do hien? Zaprowadziła mnie prosto do hien. A, fuck me! Uwaga, hieny! Incoming!
O kurde. Mogę tego nie przeżyć.
Już idę.
Powiem więcej. Nieźle, żeś mnie załatwiła.
To prawda.
Wzięły mnie w dwa ognie.
Boże, znerfili sztylety, kurde, zaraz umrę.
Dobra, gdzie ja jestem?
Cholera, też zginęłam. No muszę powiedzieć, że tak, ale to przez tą cholerną antylopę. Znaczy, nie, przez moją cholerną głupotę, ale... Ale muszę powiedzieć, że na razie mam taką wytrzymałość i że to po prostu, kurczę, cały czas myślę kategoriami osoby, która jest na dużo wyższym poziomie i to jest mój błąd.
No.
Hiena? No problem. Ha, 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 ha.
O, widzę kogoś, kto biegnie przede mną. I biorąc pod uwagę, jak pociesznie podskakuje, to ty.
Uuu. Mogę się przynajmniej pojopić, bo nie masz ubrania chwilowo.
No nie mam ubrania chwilowo. A miałem takie ładne, szare spodnie.
Hieny jeszcze nie żyją, więc to przynajmniej tyle dobrze.
Gorzej, że żyją zapewne tamte.
Eee, hmm. Jedną chyba zabiłam, a druga pewnie wróciła na swoje miejsce, więc... A nie.
Miejmy taką nadzieję.
Nie, dobra. Ta, co zabiłam, to nie żyje, a tej drugiej... A ta druga... No niestety... Czy to jest hiena? Niestety.
Tak, to jest hiena.
I wstała.
I idzie sobie.
A, idzie w cholerę, dobrze. Idź, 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 kić, kić, idź. Znaczy psik, psik, idź.
Dobra, to jesteś ty.
Tak.
A to jestem ja.
Dobrze, to słuchaj, to, to zrobi, zrobimy tak, że ja po położę swoje łóżko może.
Połóż swoje łóżko. Ja też powinienem, ale w pierwszej kolejności to ja buduję chatynkę na brzegu.
Na brzegu? Czemu?
Na brzegu. Żeby było blisko do wody i żeby było ładnie.
O Boże, ale to jest takie klasyczne miejsce. No dobrze. To położę sobie w takim razie. Znaczy na brzegu jest o tyle ujowo, że tutaj łażą hieny.
No to będzie ciekawiej.
No super, <laughs> tak jak do tej pory.
Oczywiście.
Położyłam swoje łóżko na brzegu w takim razie.
No, zaliczyło mi zbudowanie domu. Potrzebuję więcej ścian.
No i w czym problem? W tym problem, że te schody trzeba mieć.
No a jeszcze użyłam pochodni. Już w ogóle. Same level upy. A to ja zrobię drzwi.
No i dobrze.
Masz drzwi?
Nie mam drzwi.
To ja robię drzwi i zabieram swoje posłanie i kładę w środku.
Dobra.
No dobra, to by było tyle na dzisiaj. Udało nam się jakoś dotrzeć, gdzie, gdzie można było wybudować coś i faktycznie wybudować coś. W związku z powyższym, jak na razie dzięki za uwagę i zobaczymy się następnym razem, jak zaczniemy może gromadzić jakieś istotne elementy. Jeszcze raz dzięki i cześć.